Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam miejsce stworzone z myślą o dorosłych, którzy marzą o spokoju, elegancji i fantastycznych widokach. Oto Prive Bodrum, ekskluzywny hotel pięciogwiazdkowy położony nad malowniczą zatoką w jednym z najbardziej prestiżowych regionów Turcji. Znajduje się tuż przy linii brzegowej, z prywatną plażą, pomostem oraz unikalną możliwością przepłynięcia wodną taksówką do samego centrum Bodrum. A wszystko to z widokiem na majestatyczny zamek, który zdobi panoramę miasta. Hotel oferuje eleganckie, nowoczesne pokoje, wiele z nich posiada przestronne tarasy i widok na morze. Znajdziemy tu również przestrzenie typu deluxe, a nawet apartamenty z panoramicznym widokiem na zatokę. Całość urządzona została z ogromną dbałością o detale i wygodę gości. W Prive Bodrum goście mogą korzystać z prywatnej, piaszczysto-żwirowej plaży, wyróżnionej certyfikatem błękitnej flagi. Do morza schodzi się wygodnymi drabinkami z pomostów, a na leżakach serwowane są drinki z QR menu. Nie trzeba nawet wstawać. Czekają tu na Was też pyszne lunche, lody marki Algida i dania fast food w wersji premium. Basen zewnętrzny otoczony jest eleganckimi leżakami i ma głębokość do ponad 1,5 metra. Nad jego brzegiem można delektować się koktajlami z szerokiego menu, gdzie znajdziecie m.in. mojito, Long Island Iced Tea, margarita w kilku wariantach i Chivas Regal, nawet 15-letni, choć za dopłatą. To hotel, który naprawdę dba o jakość. W centrum spa znajdziemy łaźnię turecką, saunę, salon piękności oraz zabiegi relaksacyjne prowadzone przez panie o tajskiej urodzie. Goście mają także dostęp do siłowni z nowoczesnym sprzętem i mogą skorzystać z zajęć fitness oraz animacji wieczornych, od pokazów tanecznych po imprezy tematyczne. Prive Bodrum oferuje również elegancką restaurację główną, a także cukiernię i restaurację rybną. Jedzenie jest nie tylko pyszne, ale także bardzo różnorodne. Od śniadań z pomidorową zupą po kolację z wyborem tortów i świeżych owoców. Do stolika podawane są napoje, a obsługa hotelu zdobywa najwyższe noty za uprzejmość i profesjonalizm. Hotel posiada wyjątkowo wygodną lokalizację, zaledwie 3 km spacerem od centrum Bodrum lub 5 minut rejsu wodną taksówką. To doskonałe połączenie ciszy, luksusu i bliskości miejskich atrakcji. Goście chwalą także bardzo przyjazną atmosferę i możliwość pozostania w pokoju do godziny 15 w dniu wyjazdu, bez dodatkowych opłat. Prive Bodrum to hotel bez dzieci, tylko dla dorosłych, więc gwarantuje pełen spokój, nawet przy animacjach wieczornych. To miejsce dla tych, którzy chcą wypocząć w luksusie, z dala od zgiełku, ale z łatwym dostępem do wszystkiego, co oferuje Bodrum. Jeżeli szukacie miejsca na romantyczne wakacje we dwoje, to ten hotel zdecydowanie warto rozważyć.